Gdzieś w zakamarkach kosmosu, w miejscu, gdzie harmonia splata się z zmysłowością, a światło jest delikatniejsze niż blask poranka, żyje Wenus. Nie jest zwykłą planetą, jest ucieleśnieniem piękna, miłości i wszystkiego, co subtelne i głębokie. Znana jako Szukra, bogini zmysłów i strażniczka wszystkiego, co przyjemne, jest nauczycielką, która prowadzi ludzi przez tajemnice relacji, luksusu i duchowej równowagi. Wenus jest światłem, które nie spala, ale koi. Jej blask przypomina ciepły płomień świecy w zimową noc. Niesie komfort i piękno, ale też zaprasza do introspekcji. To planeta, która łączy przeciwieństwa, pragnienie i spełnienie, zmysłowość i duchowość, miłość romantyczną i transcendentalną. Jej obecność w horoskopie jest jak muśnięcie pędzla artysty, który maluje nasze życie kolorami harmonii i przyjemności. W dawnej opowieści bogowie podzielili kosmos na różne role, a Wenus została obdarzona mocą, która miała wnieść piękno do świata. Jej zadaniem było przekształcać to, co surowe, w coś, co przyciąga i inspiruje. Od tamtej pory Wenus nieustannie uczy, że życie nie jest tylko surową walką o przetrwanie, ale także ucztą zmysłów, sztuki i harmonii. To planeta żeńska, delikatna, ale pełna miłości, pełna mądrości. Jej natura łączy zmysłowość z duchowym oświeceniem, a jej wpływ przypomina melodię, piękną, ale wymagającą odpowiedniego instrumentu, by ją w pełni usłyszeć. Wenus jest planetą harmonii, ale także testuje, czy potrafimy odnaleźć równowagę między tym, co pragniemy, a tym, czego naprawdę potrzebujemy.
W horoskopie jest jak lustro, w którym odbijają się nasze pragnienia i sposoby, w jakie podchodzimy do miłości. Jeśli jest silna i promienna, przynosi zdolność do tworzenia harmonijnych związków i cieszenia się przyjemnościami życia. Jeśli jest osłabiona, może wprowadzać chaos w relacje lub sprawić, że trudno będzie odnaleźć piękno w codzienności. W znaku ryb Wenus osiąga swoje najwyższe wibracje. W tej pozycji miłość staje się bezwarunkowa, a piękno przekształca się w duchową ekstazę. To Wenus, która widzi harmonię nawet w chaosie i potrafi kochać bez oczekiwań. Ale w Pannie, w swoim miejscu upadku, staje się ostrożna, analityczna i pozbawiona swobodnej radości. W tej konfiguracji osoba może zbyt mocno analizować swoje relacje, tracąc zdolność do spontaniczności i może przestać skupiać się na pięknie otaczającego jej świata. Wenus jest strażniczką wszystkiego, co piękne. Od sztuk wizualnych przez muzykę, aż po sposób, w jaki kroczymy przez życie. Jest planetą, która uczy nas czerpania radości z chwil, które mogłyby umknąć w codziennym biegu. Pod jej wpływem uczymy się, że prawdziwe piękno to nie tylko zewnętrzna powłoka, ale także harmonia wewnętrzna. Ale Wenus nie ogranicza się tylko do powierzchownych przyjemności. Jest także mistrzynią relacji. Uczy, że miłość wymaga wzajemności, zrozumienia i umiejętności patrzenia na drugiego człowieka z akceptacją. Gdy Wenus jest silna, relacje są pełne harmonii, ale gdy jest osłabiona, pragnienia mogą stać się źródłem konfliktu i frustracji. To przewodniczka, która łączy świat materialny z duchowym. Nie odrzuca przyjemności, ale uczy, że nie mogą one być jedynym celem. Jej mądrość polega na pokazaniu, że luksus i zmysłowość mogą współistnieć z głęboką duchowością. Wenus przypomina, że życie jest jak taniec. Potrzebuje zarówno struktury, jak i swobody.